Potrzebujesz mocnej i wszechstronnej płytki do swoich projektów I O T? Hej, z tej strony Mateusz z msalamon. Dzisiaj pokażę Ci E S P trzydzieści dwa W R O O M trzydzieści dwa U, moduł z Wi-Fi i Bluetooth i mnóstwem interfejsów, które w kilka minut uruchomisz w Arduino I D E. I uwaga, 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 ta wersja płytki nie ma wbudowanej anteny Wi-Fi i Bluetooth, więc od razu pokażę Ci, jakie anteny będą do niej pasować. E S P trzydzieści dwa to młodszy brat albo siostra <laughs> E S P osiem dwa sześć sześć, ale znacznie mocniejszy. Na pokładzie modułu E S P W R O O M trzydzieści dwa U mamy dwurdzeniowy procesor i sporo pamięci. pięćset dwadzieścia kilobajtów ramu i cztery megabajty flasha. Mamy Wi-Fi dwa przecinek cztery gigaherca i Bluetooth Low Energy w standardzie cztery kropka dwa. I mamy aż trzydzieści osiem pinów G P I O z popularnymi interfejsami, takimi jak U A R T, S P I, I kwadrat C, I dwa S, A D C, D A C I czy P W M. A także na tych pinach mamy obsługę czujnika Hala, a także dotyku. W praktyce oznacza to, że możesz podłączyć praktycznie każdy czujnik czy moduł i stworzyć z tego inteligentne urządzenie od prostego sterownika L E D po pełnoprawny system smart home dzięki wbudowanemu właśnie Wi-Fi. Ogromna zaleta tego typu płytek to wbudowany konwerter U S B U A R T C P dwadzieścia jeden zero dwa. Dzięki temu wystarczy podłączyć zwykły kabel micro U S B i od razu programujesz w Arduino I D E albo w platformie. Bez zbędnego pierdzielenia się z zewnętrznymi konwerterami na jakichś tam kabelkach. Tutaj nie potrzebujesz żadnych dodatkowych programatorów ani przejściówek. Szybki start gwarantowany. Natomiast jeśli chcesz zobaczyć więcej takich materiałów, koniecznie zostaw subskrypcję i łapkę w górę. A w komentarzu napisz, jaki projekt zbudowałbyś na bazie właśnie takiego E S P trzydzieści dwa. Bardzo ważna rzecz. Wersja E S P trzydzieści dwa W R O O M trzydzieści dwa U nie ma wbudowanej anteny. Powtarzam się, ale to bardzo istotne. W końcu E S P trzydzieści dwa bierzemy po to, aby korzystać z Wi-Fi i Bluetooth, a żeby to działało, musisz wtedy podłączyć antenę do gniazda U F L. Dlatego przygotowaliśmy od razu dwie opcje, idealnie pasujące do tego modułu. Pierwsza to antena trzy D B I zewnętrzna. Łamana na przewodzie, zapewnia stabilny sygnał i lepsze pokrycie w projektach na otwartej przestrzeni. Taka klasyczna, jaka można, jaką można spotkać w na przykład domowych routerach Wi-Fi. Drugą anteną jest antena wewnętrzna cztery D B I. Kompaktowa i lekka, no, zbudowana w oparciu o płyteczkę P C B. Możemy ją zamontować na taśmie, idealna do urządzeń jakichś w obudowie, gdzie liczy się estetyka. Wtedy na przykład taką antenę możemy przykleić we wnętrzu obudowy.
No i zachować tą estetykę, ten czysty wygląd naszego urządzenia zewnętrznego. Obydwie anteny są w pełni kompatybilne i dobierasz je w zależności od tego, czego potrzebujesz. A czy ja już wspominałem, gdzie możesz kupić taki moduł i antenkę? No oczywiście dostaniesz je u nas w msalamon. Linki znajdziesz w opisie do tego filmu. Kupując w naszym sklepie dostajesz nie tylko sprawdzony sprzęt, ale i gwarancję spokojnych zakupów. Zakup u nas to przede wszystkim wysyłka z Polski z naszego magazynu w dwadzieścia cztery godziny. Dodatkowo masz trzydzieści dni na zwrot bez żadnego ryzyka. No i darmowa dostawa już od stu złotych przy zapisie do naszego newslettera. Dodatkowo zbierasz punkty i możesz je wymieniać na kolejne zakupy, na zniżki przy kolejnych zakupach. No i oczywiście dostajesz od nas wsparcie naszego kochanego inżyniera, wtedy, gdy utkniesz w naszym projekcie. Kto miał już z nim do czynienia, ten wie, jak bardzo jest pomocny nasz inżynier. Do czego zatem możesz wykorzystać tę płytkę? Możliwości jest naprawdę sporo. Takie pierwsze, które mi przychodzą do głowy, to inteligentny dom. Na przykład zbieranie danych z jakichś czujników i wysłanie ich po Wi-Fi do Home Assistanta. No, wszelkiego rodzaju urządzenia I O T łączące się z chmurą, mając tutaj na pokładzie Wi-Fi i to jeszcze wzmocnione zewnętrzną anteną, więc o całkiem niezłym zasięgu, no mamy tutaj niesamowitą ilość możliwości. Jeden z, na przykład z naszych klientów zrobił z niej licznik do bieżni, takiej do chodzenia, mechanicznej. No i zintegrował tą bieżnię z Home Assistantem i ze Stravą, więc naprawdę ogranicza się tylko wyobraźnia. Nasi klienci chwalą tą płytkę za solidne wykonanie, za łatwość programowania i niezawodne działanie. Cytując jedną z opinii. Genialna płytka, wszystko działa jak należy, obsługa klienta jedenaście na dziesięć, szybka wymiana po problemie. No właśnie, u nas wymiana wadliwego sprzętu to żaden problem. A skoro mowa już o jakichś projektach, to trzeba jakoś skonfigurować Arduino I D E do pracy z takim E S P trzydzieści dwa. Jak to zrobić, sprawdzisz w tym filmie.
Elektronika w super cenach na sklep msalamon kropka p l. Elektronika w super cenach na sklep msalamon kropka p l.